Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Od trzynastego do piętnastego września w Myślenicach gościć będą trenerzy szkółki piłkarskiej Atletico Madryt. Właśnie w sercu powiatu odbędzie się wtedy specjalna konferencja dla polskich zawodników oraz prowadzących szkółki piłkarskie trenerów.
Apúntate a los campos del Atlético de Madrid y viva una experiencia única de aprender a entrenar como nosotros y saber los valores que es ser un del Atleti.
Szanowni trenerzy, spotkajmy się trzynastego września w bazie sportowej Sport Myślenice i pracujmy z trenerami Atlético de Madryt.
Drodzy trenerzy i zawodnicy, w imieniu władz miasta i gminy Myślenice serdecznie zapraszam Was na pierwszą w Polsce konferencję szkoleniową Atletico Madryt. Uczcie się od najlepszych.
To wydarzenie może się odbyć dzięki partnerom B K Turismo oraz Football Wizard Academy.
Trenuj z najlepszymi. My już to robimy.
Bądź z nami i Atletico de Madryt.
Szczegółowe informacje na temat tego wydarzenia już wkrótce.